Nową. Let's go. Uuu, sampelek. Uuu. Okej. Ja pierdolę! Kurwa, no nie spodziewałem się takiego wjazdu. Kurwa! Okej. Zajebiste, kurwa. Ja pierdolę, w końcu jakaś premiera polska, kurwa, co człowieku, no napierdala, nie? W każdym aspekcie, kurwa. Już myślałem, stary, że dzisiaj znowu będę musiał słuchać jakiś kurwa gówna jebanego, nie? Chuj dobry numer, szczerze, dojebany.
Zajebiste. Dojebane, kurwa, dopierdolone tak szczerze, nie? W chuj mocne, w chuj mocny numer, nie? W chuj mocny numer. Dopierdolone. Crazy. Crazy, crazy, crazy. Fajnie, że wydaje tego deluxa tego albumu. Ten album ogólnie bardzo dobry. Bardzo dobry i wydaje mi się, że ten... I wydaje mi się, że w ogóle ten album dobrze się też zestarzeje, nie? Bo on nadal ma numery, które są takie, kurwa, że nadal sobie słuchasz i tak dalej. A już trochę minęło od premiery, powiedzmy. Chociaż wiadomo, może, kurwa, może jeszcze za szybko mówić o tym, czy się dobrze zestarzeje, ale mam takie wrażenie, że się dobrze zestarzeje, nie? Zajebiste. Dojebane, dojebane, dojebane. Propsuję to. Propsuję to. Propsuję to.